Już jest.
Ja ekspię w endzie.
Już jest jak coś. Możecie wejść.
No.
Chyba się nie da. Chyba się nie da.
Czego?
Bambusów zdobyć.
Zdobyć bambusów, wnieść do dżungli.
Nie, da się kupić od tego handlarza, co łazi z lamami chyba.
No.
Chyba się nie da. Z tego co pamiętam.
O, to super.
Dobra.
Tylko rzadkie są trochę one chyba.
Jeszcze jedną rzecz zobaczę.
To idziemy teraz do cave'a?
O, jest okej. No, możemy iść. I jak chcesz, to jest live już.
Idę go oglądać. Paweł, ty u mnie jesteś, ten twój live jest u mnie drugim wyświetlanym filmem. Pierwszy jest jakaś reklama.
Biorę to, biorę to. Perelsy se biorę. Ten mój najlepszy kilo se biorę.
My, Kamil, tamtego typa, handlarza, możesz go zabijać, o ile nie będzie mieć bambusów.
Co chcesz? No spoko. No i tak go nie zabijam. Ja tych innych zabijam. Te lamy zabijam, te lamy zabijam, o.
Cave'a? Cave'a zaraz?
Dobra, tylko zmienię tytuł. Jaki tytuł? Idziemy do cave'a?
Ty tu... Nie, bo tu i tak. Napisz po prostu luźne granie w MCK z kolegami. Bo ich mam.
Czekaj, ja wiem.
To luźne granko.
Nie.
Bo jesteśmy sztywne gity.
Zapisz. Jest, dobra, jest, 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 jest. Ej, jest lag streama? Ej, chyba jest lag streama.
Nie, nie, nie.
Nie ma?
Nie ma.
No po prostu mi się coś... O, dobra, dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Po prostu mi się coś zepsuło. Okej.
Biorę jedzenie.
Ej, Leon, a ty oglądasz?
Oglądam.
Bo jest nas dwóch.
Nie, ja jak na razie nie oglądam, muszę, bo sobie będę oglądać tego.
Ty oglądasz?
Tą farmę, jak ja nie oglądam.
A Kamil, a ty oglądasz, Kamil?
No, ze swojego konta oglądam.
Innego konta?
Ze swojego.
No, bo ja... Dwie osoby. Ty, Leon, nie musisz dołączyć na live'a.
Ale fajnie, jakby dołączył.
Fajnie byłoby, jakby ktoś inny dołączył.
Tak, ale gdzie ja dałem ten piasek? Tu mam piasek. Kurde, oparzyłem się. Jest takie opóźnienie na live? Czekaj.
Nie. Żadnego opóźnienia nie ma, teraz się nie ruszasz. Ale czemu się nie ruszasz?
No już się ruszam. Czekajcie. Czekajcie. O, dobra, dobra, dobra. Czekaj, robię.